Witam w prezentacji i montażu 31 numeru Żuka A07 od Deagostini. W tym numerze otrzymujemy dwa tłoczyska amortyzatora, dwie sprężyny, dwa wsporniki amortyzatora, dwie tarcze kotwiczne i śrubki.
W tym numerze do tylnego mostu zostały przymocowane tłoczyska amortyzatorów, tarcze kotwiczne i otrzymaliśmy dwie sprężyny. Po montażu części z 31 numerów mamy zmontowane dwa przednie błotniki z kierunkowskazami, maskę, przednią część z grillem i reflektorami, przedni zderzak z tablicą, kolumnę kierownicy z kierownicą, przednią i tylną część ramy, przednie zawieszenie z dwoma kołami, nadkolami, przekładnię kierowniczą, układ hamulcowy, silnik i części tylnego mostu. Numer 31. Na drugiej stronie mamy zdjęcie modelu z boku, logo kolekcji, informację o wydawcy i zdjęcie modelu z przodu. Tatra zrywa z tradycją. Szeroki, nisko zawieszony mikrobus wyjechał na brukowaną ulicę poprowadzoną jednym ze wzgórz, na których leży Bratysława. Błękitne auto się zatrzymało, oprócz kierowcy wysiadło z niego kilka osób, grupa wyglądała jak wycieczka zakładowa. Była połowa kwietnia, lecz pogoda nie rozpieszczała. Mżyło, a słupek rtęci zatrzymał się na 15 stopniach. Z jeden pasażerów miał aparat fotograficzny, kiedy pozostali turyści opierali się o barierki oglądające chodnik od ulicy i palili papierosy, robił zdjęcie za zdjęciem. Na każdym uwieczniał niebieskie auto, było co fotografować. Samochód był szeroki, w oczy rzucały się duże koła i przebiegające stosunkowo nisko nadwozie.
Taka konstrukcja zdradzała, że pojazd świetnie sobie radzi z zakrętami i trzyma się nawierzchni niczym przyklejony. Fotograf to zbliżył się do auta, to od niego odchodził. Pochylał się, wspinał na palce i wykrzywiał na lewo i prawo, szukając najlepszego ujęcia. Odsuwał aparat od oczu, zmieniał ustawienia i ponownie wprawiał całe ciało w przedziwny taniec. Traf chciał, że w trakcie sesji fotograficznej skończył mu się film. Mężczyzna wprawnie zwinął kliszę do puszki, otworzył tylną ściankę aparatu i wyciągnął rolkę filmu. Mamy zdjęcie i informację, że budowa prototypowej Tatry 603 MB trwała rok. Prace nad pojazdem zaprojektowanym przez Fedricha Hudeta bratysławskiego oddziału Tatry prowadzono w zakładzie przy ulicy Młyńskie Niwy w Bratysławie i zakończono w połowie kwietnia 1961 roku. Mamy zdjęcie i informację, że przedni napęd, silnik umieszczony za przednią osią, spory rozstaw kół i nisko położony środek ciężkości sprawiały, że auto świetnie pokonywało zakręty. Mamy zdjęcie i informację, że prototypowy mikrobus mieścił maksymalnie 13 osób na fotelach w układzie 2 plus 2 plus 3 plus 3 plus 3. Pasażerowie zajmujący miejsca w drugim rzędzie siedzieli tyłem do kierunku jazdy, dodatkowe okienka w dachu rozjaśniały wnętrze. Mamy zdjęcie i informację, że otwory wentylacyjne za przednią osią zdradzały umiejscowienie silnika. Chłodzona powietrzem ośmiocylindrowa widlasta jednostka o pojemności 2472 cm3 napędzała przednie koła, co było rewolucyjnym rozwiązaniem w Tatrze, która słynęła z aut silnikami z tyłu napędzającymi tylne koła. Mamy zdjęcie i informację, że uwagę zwracają liczne i duże chromowane ozdoby, takie jak pozioma atrapa chłodnicy zamontowana pomiędzy reflektorami. Poziome kierunkowskazy na rogach nadwozia pochodzą z osobowej Tatry 603. Mamy zdjęcie i informację, że drugim prototypem zbudowanym w bratysławskich zakładach była Tatra 603 NP Pickup. Inaczej niż w mikrobusie pod maską tego samochodu pracował silnik V8 umieszczony pomiędzy przednimi kołami, napędzana była przednia oś. Mamy zdjęcie i informację, że Tatra 603, z której wywodził się mikrobus 603 MB, należała do najbardziej luksusowych aut z bloku wschodniego, oznaczała się też najoryginalniejszą statystyką i nowatorskimi rozwiązaniami technicznymi, napędzał ją zamontowany z tyłu chłodzony powietrzem silnik V8. Mamy dane techniczne Tatry 603 MB, album z żukami. Mamy zdjęcie przygotowanie do pochodu pierwszomajowego w 1974 roku. Samochody stoją przed budynkami przy ulicy Sajo 8 i 10 w siódmej dzielnicy Budapesztu. Mamy zdjęcie sześciopasmowej ulicy Rakoczego w siódmej dzielnicy Budapesztu, sfotografowana w 1977 roku. Na pierwszym planie żuk Blaszak. Mamy instrukcję montażu z pokazanymi częściami i ich opisem.
Pokazany tylny most po montażu i zdjęcie modelu z boku. Na ostatniej stronie mamy informację, co w następnym numerze, czyli lewy resor, płytka resoru, jarzmo, tuleja, obejma, płytka mocowanie resoru, kluczyk. Osoby posiadające prenumeratę z dziewiątą przesyłką, zawierającą od 29 do 32 numeru, otrzymały brelok. Dziękuję za obejrzenie tego numeru i zapraszam do obejrzenia innych filmów na moim kanale.